Witam Państwa podczas kolejnego wywiadu w ramach Kongresu Aglomeracji. Tym razem moim gościem jest pani Marta Zalewska, dyrektor do spraw relacji partnerskich i programu InPost Green City w InPoście. Dzień dobry Pani Marto.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie Pana redaktora.
Tym razem chcielibyśmy podyskutować sobie o tematyce związanej właśnie z InPostem. Ja chciałbym się odnieść do raportu Stowarzyszenia Miasto jest Nasze.
Mhm.
Jest to stowarzyszenie, które działa na terenie Warszawy i ono opublikowało taki raport, który proponował, aby zakazać wjazdu do centrum Warszawy furgonetkom kurierskim.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zamiast tego miały się pojawić rowery elektryczne, już po prostu rowery oraz tramwaje towarowe.
Mhm.
Jak Pani uważa, czy to jest koncepcja dobra i czy, czy InPost byłby w stanie coś takiego zaakceptować?
Mhm. Znam ten raport, on jest dość stary, bo wydaje mi się, że on jeszcze został opublikowany przed pandemią.
Tak.
Niemniej jednak dzisiaj rynek bardzo w temacie elektromobilności i mikroelektromobilności się rozwinął. My w InPoście stawiamy bardzo mocno na flotę samochodów kurierskich elektryczną, którą teraz właśnie sukcesywnie wymieniamy. Dzisiaj w ramach naszej floty jeździ ponad pięćset aut, a do końca tego roku około tysiąca będziemy już posiadać i te właśnie auta będą jeździły na polskich drogach. A drugi projekt, który rozwijamy w ramach też współpracy z samorządami, to jest projekt mikroelektromobilności i dotyczy on właśnie rowerów cargo, tudzież innych tego typu środków przejazdu, tak aby właśnie samochody, na te, aby nasze przesyłki na tej ostatniej mili zostały dostarczone właśnie na przykład rowerami cargo. Teraz samorządy są na etapie wdrażania stref czystego transportu. To pierwsze rozwiązanie, które za chwilę Kraków ma wdrażać. W związku z tym też mocno współpracujemy z Krakowem właśnie w temacie i mikroelektromobilności, elektromobilności. Też proponujemy inne rozwiązania, na przykład czujniki powietrza właśnie w takich strefach. W związku z tym podchodzimy tak bardzo holistycznie i kompleksowo do tego tematu.
Czyli można by byłoby powiedzieć, że rynek niejako trochę sam się uregulował, nie potrzebował takiej odgórnej regulacji.
No nie powiedziałabym, że on się sam uregulował, natomiast trend jest taki, że większość firm kurierskich stawia na elektromobilność i można obserwować, że po polskich drogach, w miastach pojawiają się właśnie rowery cargo. My też stawiamy oczywiście na ten trend. Rower cargo pierwszy w ramach testów już mamy w Poznaniu, właśnie w jednym z oddziałów jeździ ten rower i na ostatniej mili dostarcza nasze przesyłki do najbardziej ekologicznej formy dostawy, jaką jest maszyna paczkomat, właśnie ten rower. Także jesteśmy na etapie testów z innymi miastami, tak żeby właśnie w naszej flocie również te rowery cargo się pojawiły.
Mhm.
Przed momentem zarówno ja, jak i Pani uczestniczyliśmy w dyskusji na temat uchwał krajobrazowych.
Mhm. Mhm.
No i właśnie dyskusja o przestrzeni jest coraz częstsza w samorządach.
Mhm. Zgadza się.
I jest problem, albo niektórzy tak uważają, automatów paczkowych. W przypadku InPostu są to paczkomaty.
Mhm.
I czy nie uważa Pani, że rzeczywiście one wizualnie w niektórych miejscach no, nie pasują? Niektórzy mają, stawiają taką tezę, że się pojawia taka paczkomatoza, że tych paczkomatów jest coraz więcej, one zaburzają te przestrzenie miasta.
Mhm. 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 W InPoście stawiamy bardzo mocno na współpracę z samorządami, dlatego stworzyliśmy program InPost Green City, który jest dedykowany samorządom, aby rozwijać sieć naszych paczkomatów, maszyn paczkomat w oparciu o tą współpracę.
Mhm.
I nam zależy, aby to właśnie nasze maszyny wpisywały się w tkankę miejską. Ja powiem, co to oznacza. My te maszyny przede wszystkim zazieleniamy roślinnością. Na naszych dachach montujemy rozchodniki, powierzchnię czynną biologicznie, która też powoduje, że nasze maszyny nie przyczyniają się do jakby podnoszenia temperatury tych naszych urządzeń. W związku z tym one wpisują się w tkankę miejską idealnie. Co więcej, w strefach konserwatorskich takie urządzenie może też zostać oklejone taką dedykowaną okleiną. Zrobiliśmy to na przykład w Gnieźnie, gdzie we współpracy z zastępcą prezydenta i lokalnym miejskim artystą miasto zaproponowało właśnie takie, takie popiersia Chrobrego, no bo z tego oczywiście słynie Gniezno, i maszyny właśnie w strefach konserwatorskich w ten sposób okleiliśmy. Więc miasta, które są w naszym programie, a dzisiaj mamy tych miast czterdzieści pięć, mogą z takich właśnie przywilejów skorzystać. W związku z tym tak bardzo serdecznie te miasta do tego programu zapraszamy, żeby razem z nami tworzyły tą miejską przestrzeń, a żeby te nasze maszyny po prostu jak najbardziej, jak najlepiej wpisywały się w tkankę miejską danego miasta.
Czyli jak rozumiem, jeśli miasto należy do InPost Green City, to wówczas tego typu zindywidualizowane paczkomaty się...
Mhm. Może między innymi, może między innymi z tego typu rozwiązań skorzystać i jak najbardziej coraz więcej miast do tego programu przystępuje. Tak jak powiedziałam, są miasta mniejsze, są miasta większe, jest Śrem, jest Rumia, jest też Kalisz na przykład, Wrocław, Warszawa, Łódź, naprawdę przekrój różnych miast. Cały czas żadne.
Jakie to są koszty dla miasta? Żadne.
To jest po prostu inwestycja InPostu w ramach też naszej strategii zrównoważonego rozwoju, którą przyjęliśmy i którą rozwijamy, a jednym z narzędzi do rozwoju i do współpracy właśnie z samorządami jest InPost Green City. Konkretne narzędzie, takie bardzo ustrukturyzowane, w ramach którego mamy projekty edukacyjne, projekty z zakresu smart, typu czujniki właśnie powietrza, i też różnego rodzaju projekty związane z zazielenianiem w zależności od potrzeby miasta. Miasta mają różne potrzeby na te zazielenianie, w związku z tym my też ten program zawsze optymalizujemy pod, można powiedzieć, konkretne potrzeby danego miasta.
Jak wygląda ta współpraca z samorządowcami? Czy oni rzeczywiście, nie czy oni to traktują tak faktycznie, e, angażują się w ten temat, czy też bardziej jest to taka relacja formalna, proszę nam coś zaproponować, czekamy na Państwa inicjatywy?
Mhm. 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 E, powiem tak, program już funkcjonuje dwa lata, w związku z tym to też już jest inna perspektywa niż zaczynaliśmy. Na pewno na początku musieliśmy troszeczkę miasta przekonać do tego i pokazać, że to nie jest tylko fajny, ustrukturyzowany program, tylko coś za, jakby za tym idzie konkretna wartość. I tą konkretną wartością jest współfinansowanie projektów. Na przykład weszliśmy do Zielonego Funduszu Warszawy, gdzie przeznaczyliśmy około pół miliona złotych, z którego powstały różnego rodzaju nasadzenia na terenie Warszawy, ale też park kieszonkowy, tak? W Rumi posadziliśmy drzewa, ponad trzydzieści drzew. I to są tego typu akcje. Po prostu siadamy do stołu z miastem i miasto ma z reguły też już swoją strategię na, ten, na, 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 na swój rozwój, na, na swoje tematy związane z zazielenianiem i w związku z tym po prostu wybieramy to, co też pasuje obu stronom. A w tym roku też e, mogę powiedzieć, że zaczynamy zazieleniać nasze maszyny, tak aby one bardzo mocno wpisywały się w tą, w tą tkankę miejską, tak jak powiedziałam, i przy okazji tego dwudziestotysięcznego posadowienia naszej maszyny Paczkomat w Olsztynie zazieleniliśmy spory teren różnymi krzewami, bylinami, tak żeby też mieszkańcy z tej przestrzeni mogli skorzystać.
Myślę, że brzmi to bardzo dobrze.
Mhm.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę pani, pani Marcie Zalewskiej, dyrektor do spraw relacji partnerskich programu InPost Green City.
Dziękuję bardzo.
I dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam do łapek w górę, do subskrybowania kanału Kongresu Aglomeracji Lokalnych i zapraszamy oczywiście za rok do uczestnictwa w samym kongresie. Dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję, dziękuję bardzo.